Hmm, słyszałem, że serwer Oskara miał update. Panda! Faktycznie! Je na jeden kropka czternaście, bo tak, moi widzowie, zrobiłem swój własny serwer na wersji jeden kropka trzynaście na Aternosie. I teraz go zmieniłem na jeden kropka czternaście kropka cztery. Także no, chcecie sobie ze mną pograć, to wbijajcie. I P zaraz wam podam. O, jagódki! Nie, nie, nie umiem jeszcze. No, mamy ognisko! I jakoś nogę królika? No, to właśnie jest nowy update na jeden kropka czternaście na tym serwerze. Takie mamy I P. Więc no, możecie sobie trochę tutaj popatrzeć. No, musicie poznać film. Musicie takie I P wpisać. Więc nie musicie poznać filmu, możecie teraz patrzeć. Daję wam jeszcze z dziesięć sekund. Tak w ogóle to zmienię na moją nazwę serwera. No. Więc mam swój serwer na tej właśnie wersji. Będą update'y, jeżeli wy będziecie na tym grać, będą update'y. Chociaż nie, i tak będą update'y. Godziny jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta. Późniejsze godziny osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, maksymalnie dwudziesta pierwsza, to już są granice. Tak, łączny czas grania to jest godzina. M-, godzina, maks dwie. Trochę grania jest, potem się serwer wyłącza. Chociaż, chyba że wy na tym gracie, no to to się wtedy nie wyłączy. Życzę wam powodzenia. Obyście pograli na moim serwerze. Fajnie by było, gdybyście sobie zaczęli. Jest to typu y, dwa B dwa T, czyli mm, masz świat trzydzieści milionów i zero zasad. Cheaty, jak, jak zwykle, włączajcie cheaty, X-raye i kopcie. Po prostu kopcie. Mam tam swoją bazę przy okazji.
Ale ja was nie będę, jakby traktujcie mnie jako gracza, najeżdżajcie mnie, możecie mnie najeżdżać, wszystko, bo ja mnie traktujcie jako takiego gracza, który ma władzę. Będę jedynie banował ludzi, którzy mają milion życia, sy mają jakieś takie cheaty, że mają milion życia i ich się w ogóle nie da uderzyć. Ale poza tym proszę was bardzo, możecie sobie cheatować, instalujcie jakieś sobie cheaty. Najlepiej X-raye, bo z lataniem to jeszcze nie jestem do końca pewien. Jak będą jakieś update'y, to <laughs> będę robił takie coś. I no, na razie jest na tej wersji mój serwer, więc wbijajcie, zobaczcie i odinstalujcie to. <laughs> Dobrze, życzę wszystkim miłego dnia i fajnie było, gdybyście jeszcze ze mną pograli. I wam jeszcze chyba dam jakieś ity na starcie. Pa!